Witam na przeglądzie w sklepie Action. W tym filmie zobaczycie nowości, a są to dekoracje, ozdoby i akcesoria na Wielkanoc, jakie już można kupić w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Początkiem stycznia tego roku w sklepie Action pojawiły się już rzeczy wielkanocne, które macie okazję zobaczyć w tym filmie, dlatego warto obejrzeć nagranie do końca. Przejdźmy więc do przeglądu. Widoczne teraz figurki przedstawiające zające wykonane są ze słomy oraz materiału. Taka jak ta kosztuje dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, ma wysokość trzydzieści trzy centymetry, dostępna jest w kilku wzorach. Nieco większe figurki mające wysokość pięćdziesiąt osiem centymetrów kupić możemy za niecałe siedemdziesiąt złotych. Tak jak poprzednie wykonane są ze słomy oraz materiału, dostępne są w kilku wzorach. Figurka przedstawiająca wiosennego gnoma ma wysokość szesnaście centymetrów. Kosztuje niecałe dwanaście złotych. Oświetlenie L E D w tej dekoracji działa na baterię. Za niecałe dziesięć złotych w sklepie Action kupić możemy świąteczne filcowe zawieszki. Zawieszki dostępne są w różnych wzorach, przedstawiają kurczaki oraz króliki. Niecałe trzy złote kosztuje nieco inna wielkanocna zawieszka z materiału. Wybierać możemy pomiędzy różnymi wzorami przedstawiającymi wielkanocne króliki. A oto następne wśród wielkanocnych ozdób oraz dekoracji. Pluszowy zając mający wysokość trzydzieści dziewięć centymetrów kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Dostępny jest w dwóch kolorach.
Za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy stojak na pisanki z kwiatami. Ta dekoracja ma wysokość trzydzieści cztery centymetry, dostępna jest w kilku kombinacjach kolorystycznych. W sklepie Action na Wielkanoc za niecałe osiem złotych kupić możemy także podstawkę w kształcie jajka. Podstawka z tworzywa sztucznego dostępna w kilku wzorach ma wymiary dwadzieścia dziewięć na trzydzieści pięć centymetrów. Zobaczmy na niektóre z nich. Wśród ozdób wiosennych i wielkanocnych znajdziemy także dekoracyjny łańcuch ze światełkami L E D, z ozdobami w kształcie kwiatów oraz motyli. Ta świetlna dekoracja z funkcją czasomierza działa na prąd, nadaje się do wewnątrz. Składa się ze stu trzydziestu światełek L E D, ma całkowitą szerokość pięć metrów. Pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. A oto jeszcze jedna wielkanocna dekoracja świetlna za niecałe piętnaście złotych. Ten łańcuch świetlny z ozdobami w kształcie jajek zawiera osiem światełek L E D. Ma całkowitą długość sto siedemdziesiąt centymetrów, dekoracje dostępne są w kilku kolorach. Oświetlenie działa na baterię. I jeszcze jedna wśród wielkanocnych dekoracji, wykonana z filcu. Taką świąteczną ozdobę dostępną w kilku wzorach kupić możemy za dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ozdoba w kształcie jajka, w środku której znajdują się dekoracje w kształcie królików lub ptaków, ma wysokość dwadzieścia trzy centymetry. Zobaczmy teraz na niektóre z tych świątecznych ozdób. Filcowe są także widoczne teraz figurki przedstawiające zające. Każda z figurek ma wysokość dwadzieścia pięć centymetrów, kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych i jak większość dekoracji tego rodzaju dostępna jest w kilku wzorach. Teraz macie okazję zobaczyć wszystkie dostępne w tym sklepie Action.
Na półkach tego sklepu znajdziemy także wiosenne skrzaty z materiału. Niecałe dziewięć złotych kosztuje skrzat mający wysokość dwadzieścia sześć centymetrów. A oto pluszowe zające za osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępne w jednym wzorze i widocznych teraz kolorach. Każdy z nich ma wysokość dwadzieścia pięć centymetrów. Następną rzeczą wśród dekoracji wielkanocnych jest zestaw zawierający dwanaście zawieszek. Komplet kosztuje niecałe osiem złotych. Drewniane zawieszki dostępne są w kilku widocznych teraz wzorach. W sklepie Action kupić możemy także dekoracje wiosenne w zestawie zawierającym sześć sztuk. Ten komplet kosztuje niecałe cztery złote. Ozdoby dostępne w kilku wzorach są filcowe. Wielkanocnych dekoracyjnych zawieszek w zestawach jest znacznie więcej. Ten zestaw zawiera dziewięć w różnych wzorach i kolorach do wyboru. Ozdoby są szklane, a cena zestawu to osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tyle samo kosztuje zestaw zawierający pisanki z tworzywa sztucznego z piórami. Opakowanie zawiera dwanaście różnokolorowych pisanek. Za niecałe trzy złote kupić możemy takie właśnie wielkanocne zawieszki. Wykonane z tworzywa sztucznego i filcu dostępne są w kilku wzorach. Wśród nowości wielkanocnych w sklepie Action znajdziemy także poduszkę w kształcie owieczki lub królika. Każda z poduszek kosztuje siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tyle samo kosztuje szklana podświetlana dekoracja w kształcie jajka. Dekoracyjna pisanka ma wysokość szesnaście centymetrów, oświetlenie działa na baterię. Niecałe pięć złotych kosztuje także dekoracyjna szklana pisanka w kształcie kuli ze śniegiem. Umieszczona na ceramicznej podstawie w środku zawiera kilka dekoracji do wyboru. trzy złote i siedemdziesiąt pięć groszy to cena filcowej zawieszki w kształcie jajka. Wybierać możemy pomiędzy kilkoma wzorami oraz kolorami takiej zawieszki.
Jest także drewniana dekoracja wielkanocna z pluszowym zwierzakiem w środku. Kosztuje niecałe siedem złotych, każda ma wysokość czternaście i pół centymetra. Do wyboru jest z ozdobą z materiału w kształcie barana, kury lub zająca. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.